Hej, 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 witajcie. Z tej strony SSS, a dzisiaj pokażę wam nowe świnki. Tak. Właśnie urodziły się u mnie nowe świnki. Ja sobie śpię, a babcia mnie budzi. Dziś mówi, że nowe świnki się urodziły morskie. Bo jedna moja świnka morska była w ciąży, ale była z drugim. A więc zaraz wam je pokażę. Mamy trzy świnki. A więc widzimy się. Okej, jestem. Tutaj są nasze te świnki dorosłe. Ta świnka to Sofia. Ona urodziła te świnki, no a tutaj Gulliver. Mamy wymyśliła imię. No, takie trochę straszliwy jest. Trochę strachliwi są, ale ten. No. No i jeszcze oczywiście małe słodziaczki. Te trzy małe słodziaki są takiej wielkości, takie małe. Proszę. One są takie malutkie, że można byłoby, że głaskać to je może, to naprawdę głaskanie też trudne. Więc to są takie moje trzy nowe świnki. No, więc no, chyba tyle. Okej, pa.